Hej, sprzedaż w dropshippingu czy sprzedaż z własnego magazynu, a być może jakiś rodzaj połączenia tych dwóch form realizowania sprzedaży na Allegro. Co w zasadzie jest lepsze lub co może być lepsze w Twoim konkretnym przypadku? Więc omówimy sobie teraz kilka przypadków, bo wydaje mi się, że każda z tych form jest jakby dobra do prowadzenia sprzedaży na Allegro, natomiast jest to według mnie zależne od tego, czy jesteś na początku, czy już troszkę potrafisz sprzedawać na Allegro, czy już masz jakieś doświadczenie z tą sprzedażą, czy masz jakieś pieniądze odłożone, wiadomo. Oprócz tego dochodzi jeszcze kwestia wielkości i ceny produktów. Tutaj też wydaje mi się, że są produkty lepsze do dropshippingu i są produkty lepsze do sprzedaży z własnego magazynu. Tak więc zacznijmy od początku. Od początku przygody ze sprzedażą na Allegro. Wydaje mi się, że na początek mimo wszystko, jeżeli nie masz doświadczenia, to najlepszą opcją będzie mimo wszystko dropshipping. Dlatego, że nie potrzebujesz mieć miejsca u siebie na magazynie, nie potrzebujesz wysyłać tych paczek, jak już zaczną wpadać zamówienia, nie potrzebujesz pakować, nie potrzebujesz mieć tych wszystkich materiałów do pakowania, nie musisz czekać na kurierów, aż wiesz, żeby wydać im te paczki. To wszystko załatwia hurtownia i w przypadku, jeżeli jest trochę więcej tych zamówień, to naprawdę jest duże ułatwienie, jeżeli chodzi dla Ciebie właśnie, bo nie musisz tego wszystkiego robić. Ale nawet jeżeli masz jedno czy dwa zamówienia, to musisz je przygotować i musisz poczekać na tego kuriera i mu wydać. Ewentualnie co można zrobić, no to pojechać z tą paczką gdzieś do jakiegoś punktu i zostawić, czy to w paczkomacie, czy to w jakimkolwiek innym punkcie, w którym można zostawić paczkę. No niemniej jednak trzeba to zrobić. I jeżeli robimy to jednorazowo, tak przy okazji, no to nie ma problemu. Jeżeli natomiast musielibyśmy to robić codziennie, no to po pierwsze, że nie chciałoby nam się tego robić, a po drugie, że nie opłacałoby też się to, żeby z jedną czy z kilkoma paczkami jeździć po punktach. Oczywiście, jeżeli jesteś w domu cały czas, jeżeli możesz sobie na to pozwolić, że robisz tylko to, to wtedy jak najbardziej. Czy w domu, czy w swoim magazynie. Natomiast mówimy o początkach i o sprzedaży w dropshippingu, kiedy jeszcze, powiedzmy, pracujesz na etacie, kiedy masz inne obowiązki po prostu domowe. Więc to są niewątpliwie, wiadomo, ogromne plusy dropshippingu. Kolejna sprawa to właśnie zatowarowywanie się, tak? Czyli wydawanie tych pieniędzy na towar. W dropshippingu nie musisz tego robić. Nie musisz jakby wiedzieć od razu, co ci się będzie sprzedawać i kupować to i magazynować i trzymać to u siebie ten towar. Ponieważ w dropshippingu to jakby najpierw wystawiasz całą tą ofertę, najpierw wystawiasz wszystkie te setki czy tysiące produktów z różnych hurtowni dropshippingowych, z różnych kategorii, z różnych branż, tak? Nie musisz się ograniczać do jednej jakiejś konkretnej branży czy do jednego konkretnego produktu. Oczywiście wiadomo, że z czasem jest to lepsze rozwiązanie, Kiedy już wiesz, co sprzedawać i wiesz, że będziesz mieć dużą sprzedaż danego produktu, no to lepiej jest się skupić na jednej kategorii, czy nawet właśnie na pojedynczych produktach. Natomiast właśnie na samym początku można pozwolić sobie na to, żeby wystawiać różne hurtownie z różnych kategorii, z różnych branż, gdzie są kategorie na Allegro, gdzie podstawowa prowizja wyniesie 15, jak wyróżnisz, to wyniesie 25%, ale są też takie kategorie, gdzie prowizja może wynieść nawet 5% podstawowa, tak? A z wyróżnieniem tam 7, 8 czy 9. Więc ogromna różnica, prawda? Natomiast i to, i to możesz wystawiać w dropshippingu. Więc dodatkowy jakby według mnie plus, jeżeli chodzi o początek. No i kolejna sprawa to jest na pewno rzecz, której no nie można ominąć, to jest właśnie ta promocja powitalna na Allegro. Właśnie dzięki temu, że jest ta promocja powitalna na Allegro, możesz wykorzystać ten dropshipping i zrobić no naprawdę, naprawdę już bardzo, bardzo zadowalające wyniki. Są tego przykłady, chociażby właśnie na grupie mojej kursowej. Tutaj ostatnio wrzucony wynik z kwietnia, pierwszy miesiąc jednego z kursantów, ponad 100 tysięcy obrotu w miesiąc. To jest wręcz niesamowite, jak szybko można złapać, że tak powiem, wiatr w żagle właśnie dzięki wykorzystaniu dropshippingu, promocji powitalnej i tej zasady właśnie, żeby najistotniejszej według mnie zasady, jeżeli chodzi o dropshipping, czyli tego, żeby właśnie sprzedawać drogie produkty w dropshippingu. Nie bać się tych drogich produktów i starać się wystawiać i sprzedawać takie droższe produkty za 200, 300, 500, 1000 zł i nawet więcej. To jest według mnie najlepsze podejście do dropshippingu, bo jeżeli tyle samo ma Ci czasu zejść ze złożeniem zamówienia za 20 zł w hurtowni dropshippingowej, co za 200 czy 500 czy 1000, no to wydaje mi się, że kwestia jest no jakby jasna. I znowu tutaj wracamy do kwestii jakby własnego magazynu. Tych dużych i drogich produktów nie jesteś w stanie magazynować na samym początku, ani nie jesteś w stanie też zatowarowywać się w nie, żeby mieć dobrą cenę na nich, no bo tu trzeba by było wydawać pieniądze w setkach tysięcy, prawda? Natomiast w dropshippingu możesz to robić od razu i wykorzystać sobie tą promocję powitalną i od razu mieć i dobrą cenę, i dobry zarobek, i nie mieć dużo z tym pracy po prostu. Natomiast jeśli chodzi o wysyłkę z własnego magazynu, to wydaje mi się, że jednak mimo wszystko, jeżeli mamy ten towar u siebie, to jest inaczej wygląda ta sprzedaż, prawda? W momencie, kiedy my wystawimy coś w dropshippingu i nam się to sprzeda, to jest dopiero początek jakby. Musimy złożyć to zamówienie w hurtowni, później musimy tak jakby no poczekać, aż hurtownia to wyśle. Jeżeli już znamy i wiemy, że hurtownia szybko to wysyła, no to jest ok, ale na samym początku możemy nie wiedzieć, czy to jest 2 dni, czy to jest 3 dni, czy to jest jeden dzień. Możemy się stresować, czasem hurtownie mają dużo tych zamówień, prawda, i wysyłają dużo tych paczek dziennie, więc czasem może być tak, że jakieś jest opóźnienie, my nie mamy nad tym kontroli, więc dopóki ten produkt nie dojdzie do klienta, dopóki nie wiemy, że już jest wszystko ok, To jest, nazwijmy to powiedzmy, jakiś tam rodzaj takiego trochę stresu. Chociaż oczywiście z czasem to już w ogóle się, na przykład ja jak składam zamówienie w hurtowni dropshippingowej, to w ogóle się tym nie martwię. Składam i zapominam o tym, bo już tak jakby się do tego przyzwyczaiłem. Natomiast wiem, że na początku może to być troszeczkę stresujące, dla mnie było. Natomiast jeżeli chodzi o wysyłkę towaru od siebie z magazynu, to jakby cała praca jest do momentu, do sprzedaży. Tak naprawdę w momencie, kiedy się to sprzeda, to tylko to pakujemy, wysyłamy i już nas to nic nie interesuje, więc musimy bardziej skupić się na tym, żeby dobrze tą aukcję jakoś tam wystawić ją z dobrą ceną, w jakiś sposób wyreklamować, czy wyróżnić, czy wrzucić w jakieś adsy, a jak w momencie, kiedy nam się sprzeda, to po prostu pakujemy i wysyłamy. Tylko że no właśnie, musimy przy tym być, musimy mieć czas, musimy temu kurierowi wydać tą paczkę. I teraz znowu, jeżeli chodzi o na przykład tańsze produkty. W momencie, kiedy w dropshippingu według mnie absolutnie nie opłaca się sprzedawać tańszych produktów ze względu na to, że no nie ma to sensu, nie ma sensu składanie kilkudziesięciu zamówień dziennie w hurtowniach dropshippingowych, na którym mamy 1, 2, 3, 5 zł zarobku, bo to w ogóle nie w tym rzecz. Według mnie nie ma to sensu. Kolejna sprawa to są właśnie dopłaty do jakichś tam Allegro Smart, czy wysyłek właśnie smartowych na Allegro, to do tego są dodatkowe dopłaty, czy zapakowanie w hurtowni, tak? Hurtownia liczy sobie zapakowanie, jeżeli hurtownia liczy zapakowanie, powiedzmy tam te 2, 3, 5 zł, to liczy za każdy produkt tyle samo. <laughs> Czyli jeżeli produkt kosztuje 20 zł, to też nam to samo policzy, jak w produkcie za 200 czy 500. Nie ma tutaj żadnej różnicy, jeżeli o to chodzi, więc jakby tych wszystkich dopłat plus prowizja na Allegro, plus to, że ta cena w dropshippingu też nie będzie jakaś rewelacyjna, powoduje, że nie ma sensu sprzedawać tanich produktów w dropshippingu. Natomiast jeżeli jest produkt, który możesz kupić na stan w dobrej cenie, kupić od razu 100, 200, 300, 500 sztuk, powiedzmy kupić produkt, nie wiem, za 10 zł, a na Allegro możesz go sprzedawać za 20, no to już jakiś ma to sens, prawda? Nawet jeżeli zarabiasz 5 zł na produkcie, czy nawet mniej, to mimo wszystko jest to jakby nie było wciąż jakieś tam 20 czy 30% na tym produkcie, prawda? Więc możesz w ten sposób rozwijać sobie, jakby uczyć się tej sprzedaży wysyłkowej, robiąc cały czas dropshipping. I dropshipping robisz na konkretnych produktach, na których zarabiasz od razu 10, 20, 50 stówkę, czy nawet więcej, a natomiast wysyłasz od siebie rzeczy bardzo tanie, bardzo małe i jednocześnie, a od razu masz na nich jakiś tam większy zarobek, prawda? Więc jeżeli możesz zrobić narzutu właśnie 100 czy 150% na produkt, który masz na stanie, to jak najbardziej wtedy opłaca się i warto robić wysyłkę małych rzeczy, bo mało miejsca zajmują, bo łatwo się je pakuje i Jeżeli jakiś jest zwrot, to tak naprawdę no prawie, że praktycznie nie odczujesz, że musisz oddać, bo jak musisz oddać 20 zł, no to nie ma problemu. Więc mam nadzieję, że w tym filmie w jakiś sposób też nakreśliłem, podpowiedziałem, omówiłem te kwestie, kiedy, jaką najlepiej sprzedaż prowadzić. I wydaje mi się, że to jest dla początkujących osób najlepsza opcja, żeby zaczynać od dropshippingu, rozwijać się, uczyć się tej sprzedaży i z czasem właśnie zacząć kupować sobie trochę tego towaru na stan. Na początek można nawet kupić za 1000, 2, 3, 5 tysięcy i sobie powoli, powoli robić tą wysyłkę, uczyć się już takiej sprzedaży właśnie, na przykład właśnie na jednym produkcie, żeby mieć 20, 50, 100 sprzedaży w miesiącu i w ten sposób rozwijać sobie tą bazę, ale cały czas mieć ten dropshipping, te droższe produkty i cały czas mieć ten zarobek, prawda? I w ten sposób powoli przechodzić sobie ewentualnie na własny magazyn, coraz bardziej się rozwijać. Wydaje mi się, że to jest takie najbezpieczniejsze podejście i właśnie z wykorzystaniem tej promocji powitalnej na początku, później cały czas z wykorzystywaniem dropshippingu i w ten sposób, żeby od razu nie skoczyć zbyt na głęboką wodę i tam ewentualnie nie popełnić jakiegoś błędu. No nie? Wydaje mi się, że to jest sensowne podejście do takiej sprzedaży na Allegro w dropshippingu. Tak więc mam nadzieję, że tutaj w jakiś sposób pomogłem Ci, że jesteś w stanie odnaleźć się gdzieś tutaj w tym wszystkim, tak? Czy jesteś na samym początku, czy masz jakieś doświadczenie, czy masz jakiś dostęp do towaru. Być może, że są osoby, które nie mają może doświadczenia jeszcze ze sprzedażą na Allegro, ale na przykład mają jakieś dojścia, mają dostęp do dobrego towaru i wiedzą, że na przykład ten towar będzie im się dobrze sprzedawał, bo ktoś tam go może im sprzedać po dobrej cenie i wtedy można też od razu próbować jak najbardziej sprzedaży z własnego magazynu. Natomiast jeżeli jeszcze nie masz tego doświadczenia, tak jak ja na początku też nie miałem i po prostu no, robiłem to, co po kolei tam trzeba było robić, czyli wystawiałem te hurtownie dropshippingowe po kolei, jedna za drugą i w jakiś sposób się tego tak w ten sposób uczyłem, to wydaje mi się, że to jest takie dobre, właściwe podejście, w miarę bezpieczne i jednocześnie takie, gdzie można się nauczyć, jak to robić i zarobić po prostu. Tak więc w tym filmie byłoby to na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie. No i widzimy się w następnym. Cześć!